Hejka, z tej strony Kondyss i dzisiaj opowiemy sobie o Mid-Season Patchu do Diablo cztery. Wszystkie tutaj zmiany odnośnie klas, itemów oraz jako nowy członek z Maxrolla też tutaj opowiemy sobie o zmianach w tier listach, które ostatnio zrobiliśmy całym teamem. W wersji polskiej obecnie nie ma, więc będziemy też posiłkować się wersją angielską. Pierwsza sprawa, taka myśl przewodnia Mid-Season Patcha. I główną myślą przewodnią tego Mid-Season Patcha jest to, żeby wszystkie buildy mniej więcej były w stanie dojść do tieru sześćdziesiątego pitów. Nie jest to nie wiadomo jak dużo, chociaż też tutaj jak dla mnie to drobne wyzwanie nie było złe. Chodzi o to, aby komfortowo dojść do poziomu, na którym możemy zdobywać już ostatnie materiały do wzmacniania swojego buildu, aby po prostu więcej osób mogło skończyć swoje postacie. Pewnie tam widzieli, że no jakieś dziesięć procent graczy kończy swoje buildy i pewnie chcą tutaj lekko to zmienić, aby więcej osób po prostu też wchodziło w ten endgame. No widzimy tutaj od dłuższego czasu, że oni tak puszują, puszują mocno ten endgame, więc jeśli bym miał zgadywać, no pewnie o to głównie chodzi, aby ludzie nie byli tak zrażeni wchodzeniem w ten endgame. Więc wydaje mi się, że mniej więcej o to chodzi, aby tutaj ludzie po prostu nie byli zrażeni tym, że wybierając gorszą postać, zabierają sobie część gameplayu. Jak dla mnie tak trochę powinno być, nie każdym buildem powinno się dać wszystko zrobić, ale zobaczymy, w którą stronę to będzie szło. Doły są jedynym miejscem do zdobywania materiałów na doskonalenie, więc w ten sposób można by trochę patrzeć, że skoro mamy tylko jedną rzecz w jednym miejscu do zdobycia, no to to powinno być ogólnodostępne. Mówiąc na przykład o Uber unikatach i robieniu Uber bossów, nie każdy build powinien być w stanie zrobić Uber bossy, ale z drugiej strony Uber unikaty możesz farmić też w innych miejscach. Nie musisz biegać tylko i wyłącznie Uber bossów, aby dostać te Uber unikaty. Możesz z mniejszą szansą robić inne aktywności, a tutaj tylko w dołach te materiały możesz dostawać. Ale jak jest naprawdę, no to może po prostu chodzi o to, że zbyt dużo osób płakało na Reddicie, że gra jest zbyt trudna. <laughs> Tutaj prawdziwych źródeł raczej nigdy nie poznamy. Pierwsza jakaś zmiana, zwiększenie leczenia na potkach. Często w ogóle dostaję pytania, czemu na swoich buildach nie leveluję potek, czemu Kondyss masz niezlevelowaną potkę. No bo jak mój barbarzyńca ma sto tysięcy zdrowia, no to czy moja potka przywróci mi pięćset zdrowia, czy tysiąc, to nie ma żadnego znaczenia. Czy to jest pół procenta mojego zdrowia, czy procent mojego zdrowia. Kiedy mam na przykład bonus, który leczy mnie trzy procent zdrowia na sekundę, no to ten pół procent po wciśnięciu potki mi nic nie zmieni. No tutaj coś starałem się zrobić, to jest i tak wciąż zbyt mało. To, w czym możemy się ciekawiej zagłębić, no to zmiany Uber unikatów. Andariel ma zwiększone obrażenia o pięćdziesiąt procent oraz zamiast pojawiać się dookoła gracza, pojawia się teraz na wrogu. I to powoduje możliwość zrobienia bardzo wielu ciekawych buildów. Wiem, że Wudijo tam myśli nad czarodziejką pod seryjne błyskawice z Andariel. Na obecną chwilę Andariel na przebiciu u Łotra już była mocna, to będzie też jeszcze mocniejsza. Ogółem trzeba patrzeć właśnie trochę bardziej w zasięgowe postacie. Aby grać Andariel, potrzeba mieć dużą szansę na szczęśliwe trafienie. Taki Nekromanta pod włócznie z kości również ma dużą szansę na szczęśliwe trafienie, więc coś tutaj może będzie dało się zrobić. Na barbarzyńcy Andariel jest żałosna. Próbowałem robić wersję pod skok, próbowałem robić wersję pod frenzy, próbowałem robić wersję pod tornado. Żadna z nich nie działała. Czy po zmianach będzie działać?
Chyba spróbuję jeszcze raz. Chyba spróbuję jeszcze raz, ale na obecną chwilę, jeśli chodzi o główne klasy, które mogą na tym jakoś fajnie zadziałać, to po pierwsze Łotr, już Łotr pan Andariel był mocny, był to jeden z lepszych boss killerów, więc też na pewno będzie tutaj wymiatał. A tutaj czy jakaś czarodziejka, czy jakiś nekromanta też się pod to pojawi? No to zobaczymy. Druid wątpię, ale może druid też. Najgorzej u barbarzyńcy. Zdecydowanie najgorzej u barbarzyńcy. Może jakiś druid, może bardziej właśnie jakiś druid jeszcze. Doombringer z mocniejszą eksplozją, Trybun Zagłady. To jest troszeczkę za mała wartość. Tutaj akurat nie spodziewałem się żadnych rewelacji. Tak jak właśnie mówiłem o Amok Barbarzyńcy z Andariel, że będzie słaby, tak akurat tutaj właśnie może pod Trybun Zagłady z Amokiem na Barbarzyńcy może coś bym wymyślił. Mamy obecnie bardzo śmieszne skalowanie. Nie robiłem jeszcze o tym filmu na swoim kanale, ale ogółem cała meta buildów teraz na Barbarzyńcy skupia się na stakowaniu kryta i wulna. Tak właśnie mój Flaybarb, też pierwszy poradnik na Maxrollu wrzucony, możecie sobie go zobaczyć. Mocno się opiera na skalowaniu wszędzie, tylko gdzie się da obrażeń odsłoniętym celom. I tak właśnie na przykład ten build można zrobić podobnie, albo nawet pod kryta. Więc może jeśli będę miał chwilę czasu, to siądę do tego buildu na Amok, na Doombringera, bo to realnie może być coś ciekawego. Kolejna rzecz, pierścień Bezgwiezdnej Nocy stakuje się aż do pięciu teraz i ma oczywiście pięćdziesiąt procent bonusu zamiast czterdziestu procent. Więc też z jednej strony najmocniejszy Uber, który już był i jeszcze mocniejszy. W obecnym sezonie unikaty troszeczkę straciły na wartości, no i przez to też Uber unikaty. I tutaj widać, że Blizzard troszeczkę nawet chyba jak dla mnie przesadza jeszcze wzmacniając te Uber unikaty. Bo no tutaj według mnie pierścień Bezgwiezdnej Nocy nie potrzebował buffów. A też co jest śmieszne, że moc Tyraela dostaje sto procent więcej obrażeń z tych swoich pocisków, które wystrzeliwuje. Ja akurat robię obecnie barbarzyńcę pod Tornado, właśnie też tutaj z Tyraelem, więc będzie to bardzo odczuwalne. Jedyny problem, jaki mam z Tyraelem, to jest taki, że jego moc się uruchamia wtedy, kiedy mamy pełne zdrowie, a raczej gdy mamy sto procent zdrowia, a nie gdy mamy status pełnego zdrowia. Mamy taki status w Diablo cztery, że jesteśmy w pełni sił, co znaczy, że mamy powyżej dziewięćdziesięciu pięciu procent zdrowia, jak dobrze pamiętam, chyba powyżej dziewięćdziesięciu procent. Więc nawet kiedy po prostu jakiś tam jeden upadły przyjdzie i nas walnie, to wciąż tam tracąc pół procenta zdrowia mamy status, że jesteśmy w pełni sił. W mocy Tyraela to nie działa. Z chwilą, kiedy jedziemy takim barbarzyńcą na tornado, jakiś upadły rzuci pineskę, na którą my staniemy małym palcem u stopy i stracimy jeden punkt obrażeń, to już my tych wiązek nie wystrzeliwujemy. Co jest słabe i według mnie to powinno dostać zmianę, a nie wartości obrażeń. No ale cóż, może akurat nad tamtym też chwilę posiedzą i to naprawią. Kolejna ważna sprawa to paragony, tablice mistrzowskie. I też tutaj widzieliśmy, że wraz ze zmianą sezonu czwartego przedmioty już nie mogą trafiać plus do wszystkich atrybutów. Przez to ciężko było skapować tablice mistrzowskie, aby mieć te bonusy z innych atrybutów. Tutaj posłużę się moim właśnie barbarzyńcą. Jak tam przechodziliśmy do ostatniej tablicy, no to jeśli mieliśmy swój główny stat, to było spoko. Ale z chwilą, gdy szliśmy już na inne staty, na przykład tutaj mam siłę duchową, no to nie byliśmy w stanie tyle siły duchowej u barbarzyńcy pod siłę zwykłą znaleźć. Więc teraz to zostało zmniejszone, aby się to dało zrobić. To nie jest tak, że wszędzie będziemy mieć to skapowane, ale po prostu już się to będzie dało zrobić. Fajna rzecz, ponieważ obecnie to po prostu olewaliśmy. Ja jako twórca uznawałem, że nie, nie da się i koniec. A teraz właśnie coś tam będzie może trzeba pomieszać tablicami, tam zmienić właśnie na przykład, żeby to nie była czwarta tablica, tylko zmienić ją na szóstą i już wtedy to na przykład będzie jakoś fajnie działać, bo ta ilość zręczności będzie wymagana. Dalej już przechodzimy do klas i u barbarzyńcy głównie zmiany tornada i w sumie też jeśli widzieliście ostatnie streamy, to tornado wymiata, fajnie się nim gra, tutaj z lekkimi buffami. Jeśli chodzi o leveling, to właśnie dzięki temu też leveling będzie przyjemniejszy tornadem, a wersja endgame'owa, tak jak tutaj właśnie będę przedstawiał w kolejnych dniach, też sobie nawet fajnie radzi. Zwłaszcza jeśli chodzi o te zmiany tutaj na samym początku, co, co mówiłem, że ogółem pity będą prostsze, a ten build głównie miał problemy z bossami na pitach, to powinien sobie właśnie bardzo fajnie radzić. Zobaczymy, jak bardzo to będzie odczuwalne, ponieważ na obecną chwilę no nie wiemy, ale na pewno w najbliższych dniach będę chciał ten build wam przedstawić. Lekkie buffy na zew starożytnych, lekkie buffy na amok i co dziwne buff na obdarcie. No obdarcie, tak jak tutaj specjalnie dla niego zrobiłem poradnik, bo to jest tak mocny build, na YouTube też będziecie go za niedługo mieć. I jeszcze, że on dostaje buffy, no osiem procent to nie jest jakoś specjalnie dużo, ale wystarczająco, aby ten build był jeszcze bardziej wyrąbany w kosmos. Więc tutaj zdecydowanie nie rozumiem, po co w ogóle te buffy są. Łatwiej utrzymać też status odsłonięty na nim. Nie dość, że więcej obrażeń, to jeszcze łatwiej nam utrzymać status odsłonięty. No ogółem dziwna sprawa w sobie, że to dostaje buffa. Pozostałe rzeczy to już też tak nie będę przechodził idealnie po wszystkim. Nic ciekawego. Jedyna sprawa, że Slacking Aspect, ten aspekt, który działał tylko na rozdarcie, tą główną umiejętność krwawienia, teraz działa na każdą zdolność główną, gdy trafiamy krwawiącego wroga. Więc to też jest bardzo fajna sprawa na tornado pod krwawienie. I najpewniej też przygotuję jakąś wersję tornada już tak na levelowanie od samego początku, ponieważ dzięki temu już będziemy w stanie biegać tym tornadem, trąbą powietrzną. I też główna zmiana, że sam aspekt kąsających wichrów na trąbę powietrzną został zbuffowany o sto procent, więc już nawet będzie się dało coś levelować tym buildem. Nie miałem okazji tego przetestować, no bo to dopiero wejdzie dzisiaj, ale wydaje się spoko, wydaje się ciekawe. Też wiem, że wiele osób lubi tą zdolność, więc może coś tam posiedzę i pomyślę. Zmiany unikatów zupełnie nic nieznaczące, nic nam nie dają. No i przechodzimy do druida, który też ma dużo takich zmian kosmetycznych, no z pięciu na dziesięć, z dziesięciu na piętnaście, z dwudziestu na trzydzieści. Jedyne co to tutaj jest pasywek z takiego mocy duszków, no to to, że Obsidian Slam, czyli zabijanie wrogów przy pomocy umiejętności ziemi, teraz uruchamia nam przytłoczenie co dziesięciu zabitych, a nie co dwudziestu.
Więc też takie expienie, zwłaszcza tam jakimś pulverizem, spustoszeniem, będzie o wiele przyjemniejsze. No i sam Pulverize tutaj widzimy siedemdziesiąt sześć procent więcej obrażeń. Tak jak tutaj widzieliśmy u Barbarzyńcy, osiem procent, piętnaście procent, osiem procent. Tutaj siedemdziesiąt sześć procent więcej obrażeń. No ktoś tam, to miało być siedem przecinek sześć procent? Czemu nagle dostaje dwa razy więcej obrażeń? What the fuck? To może sporo zmienić. I jest to naprawdę <laughs> chyba największy buff, jaki widzieliśmy jak na razie w całej historii Diablo cztery. No Power Creep jest realny, Power Creep jest bardzo realny. I tutaj też sama zmiana, mieliśmy bardzo słabe pasywki na runach spustoszenia. Mamy też drugą runę, która powoduje, że spustoszenie zadaje trzydzieści procent mnożnikowe więcej obrażeń przytłaczając. Więc to też tutaj pod przytłoczenie oczywiście gramy, spustoszenie, no to będzie ładne obrażenia robiło. Pozostałe rzeczy troszeczkę kosmetyczne, to co jest fajne to na przykład Nature Reach, obrażenia zadawane z dystansu, no z dziewięć na piętnaście to jest spora zmiana mnożnikowa. Na Quick Shifcie obecnie się gra dużo pod zmianę form na druidzie, no to też z osiemnaście na dwadzieścia cztery to jest dość spora zmiana mnożnika. No ale tutaj też, kurde, no nie jest to aż takie O P. To co bardziej, no to ta prowokacja na niedźwiedziu, zamiast przytłaczać co szesnaście sekund, mamy przytłaczanie co dwanaście sekund. No, ja tutaj bardzo nie lubię tych takich, y, po prostu timerów, że okej, zadajesz obrażenia co dziesięć sekund, to jest bez sensu. To już właśnie sama mechanika tego jest zła, a nie, że ma po prostu mniejszy czas. Aspekty też troszeczkę z małymi zmianami, tutaj bardziej na landslide'a, bardziej na osuwisko. Mamy dość mocne buildy na osuwisko już i też tutaj lekki buff na osuwisko kolejny. Może, może zaszaleć. Tutaj bardziej chodzi o to, aby zrównać tych druidów ziemi z druidami błyskawic. Obecnie druidzi błyskawic, tutaj zwłaszcza build pod podmuch wiatru jest najmocniejszy, więc trzeba tutaj też tak trochę pobalansować, aby były bardziej równe sobie. Druid ogółem jest troszeczkę w dziwnym miejscu. Też ja zrobiłem na przykład build pod głaz w tym sezonie. Nie dałem go na YouTube'a po prostu, bo nie byłem z niego zadowolony. W ostatnim patchu też tam dostawał, chyba nawet w tym, a nie w ostatnim patchu, dostawał lekkie zmiany ten głaz znowu. No i tutaj widać, że trochę są problemy z tą zdolnością. Trzeba wciąż poczekać, aż będzie dobry. No i pozostałe rzeczy, tak jak mówiłem, kosmetyczne. No i jeśli chodzi o kosmetyczne zmiany, to nie ma nic lepszego niż u nekromanty. To są tylko i wyłącznie kosmetyczne zmiany. To nie daje ci nic praktycznie. No dobra, no minimalnie, dwadzieścia procent więcej <laughs> generowanej esencji, no. Z piętnaście na dwadzieścia obrażeń, ale to, to nie są żadne mechaniki. To nie są żadne nowe mechaniki, które cokolwiek ci zmienią w gameplayu. To jest wszystko kosmetyczne. To są dosłownie same kosmetyczne zmiany. Więcej nekromantą się nie interesują. Tutaj u Rogala są ciekawsze rzeczy, bo Łotra Twisting Blades wracają. Tam akurat z tego, co głównie słyszałem od Wudijo, to jednak mocno poleca i widzi tam, że zwłaszcza może z tą Andariel, bo tak jak pod, pod Flery Andariel dość śmiesznie działa, tak na Twisting Bladesach może też Andariel będzie mocna.
Więc każdego melee Rogala po prostu zakładając Andariel, ten Łotr będzie działać. Ale jeśli chodzi o więcej tam zmian na Twisting Bladesy, no to tutaj najprawdopodobniej coś powinno fajnego się udać zrobić. A tak, no to właśnie tutaj zmiany. Z piętnastu na dwadzieścia pięć, z dziesięć na piętnaście. Bardziej sprawa, jak mamy Blade Dancer aspekt, czyli też aspekt pod wirujące ostrza, pod Twisting Bladesy, no to on tutaj znowu dostaje buffa, więc tutaj znowu pod Twisting Bladesy mamy buffy. No i też duże buffy na granaty. Myślę, że granaty wrócą. Granatami bardzo fajnie mi się grało na P T R, mamy sporo tych buffów na granaty, więc zdecydowanie coś tam się będzie dało z nimi zrobić. A to, co mi się bardzo podoba, to Ambrose Aspect, ten aspekt, który powodował, że dostajemy Dark Shroudy za, za darmo, to teraz działa na wszystkie kryty, a nie tylko kryty te, które używamy ze zdolnościami Marksmana, tymi, które wystrzeliwujemy. Więc teraz też Melee Rogal troszeczkę więcej miłości dostaje. I tutaj chyba głównie o to chodziło w tym patchu. No, Melee Rogal troszeczkę odstawał i trzeba było dać mu więcej miłości. Unikaty, no to też tutaj głównie ten pod granaty jest ciekawszy. Jeśli chodzi o Eyes in the Dark, te spodnie pod Death Trapa, no to myślę, że tutaj nic specjalnie dalej się z nimi nie, nie będzie robić. U czarodziejki też troszkę kosmetyczne zmiany, no czas trzy na cztery sekundy, tutaj trochę więcej wytrzymałości, więcej maksymalnych rezów możliwych, więcej w ogóle leczenia na buildach pod ogień. No i też większy mnożnik na Shatter, czyli ta w sumie główna pasywka, którą ludzie używali tam na endgame pushowaniu na pitach, jak dobrze kojarzę. On to tutaj to robi robotę. To, na czym ja bym bardziej popatrzył, no to że na Combustion, czyli za każde unikatowe źródło podpalenia na, na wrogu, z dwóch na cztery procent mnożnik nam wchodzi. Więc jeśli mamy tutaj z każdego osobnego skilla podpalenie, tam możemy spokojnie podpalać podstawowym atakiem, ultimatem, meteorem, firewallem. Więc to nam daje nawet fajny mnożnik. To nam daje dość ciekawy mnożnik, więc tutaj też te buildy pod fire wiem, że ludziom się podobały. Dostałem tutaj też dużo informacji odnośnie tego mojego buildu na start, że się ludziom podobał. No to tutaj ten ogień też y, troszeczkę miłości widać w tym patchu, że dostał. Już tutaj w sumie w całym sezonie czwartym. A tak poza tym, no to właśnie aż takich, można powiedzieć, znaczących zmian, no to nie ma. Tutaj, że Frozen Memories, czyli to, że możemy używać Avalanche'a dwa razy, a nie raz. Battlecaster to jest ten na przywołańce, że możemy na przywołańce dać plus pięć do leveli zamiast plus trzy do leveli. No to po prostu dupy nie urywa. Jest też po prostu główna sprawa, czy jak się to wszystko doda akurat do siebie, to czy będzie to aż taka znacząca różnica. No gameplayowo tutaj specjalnie nic. U czarodziejki najbardziej gameplayowo byłbym ciekawy tej wiązki błyskawic pod Andariel. Tutaj czy coś ciekawego da się zrobić. Można tam zawsze jakąś zamieć pod Lucky Hita zrobić. Jakiegoś tam Frozen Orba, który uderza parę razy na Lucky Hita też walnąć. Dużo, dużo opcji w sumie jest na czarodziejce. Tej endgame, wracamy do tych informacji, że te pity są właśnie troszeczkę lekko zmienione, aby sześćdziesiąty tier był prostszy. Wciąż uważam, że wysokie pity będą trudne, no ale czy tutaj nagle będzie się dało robić pięć tierów wyżej, dziesięć tierów wyżej, no to nie jestem w stanie tego stwierdzić. To już zobaczymy po patchu. Może się okazać, że nagle wszyscy będą robić pit dwusetny, no i w sumie będzie słabo. No ale to trzeba zobaczyć.
Miejmy nadzieję, że tego aż tak bardzo nie skopią. Kopium? Blizzard, który czegoś nie psuje. Niemożliwe, niemożliwe. Na pewno tak nie będzie. <laughs> A propos tego, co zepsuli. Wszystkie bossy level dwieście mają trzydzieści procent zdrowia mniej. Tutaj ewidentnie ktoś się spłakał, że nie umie grać i potrzebuje, żeby bossy były prostsze, bo ojejku, dlaczego? Ktoś tam po prostu poszedł i popłakał mocno. <laughs> Ponieważ boss level dwieście zdecydowanie nie potrzebowały nerfa. Jeśli miałeś mocną postać endgame'ową, lecąc solo spokojnie robię takiego bossa na combo. Jeśli masz taką wyrąbaną postać w kosmos. To jest bardzo nieprzyjemne i to tylko pokazuje w sumie, jak bardzo casualową grą jest Diablo cztery. Uderzenie głową w mur, żeby mi przypomnieć, że ej, Kondyss, spokojnie. Ta gra jest dla czterdziestolatków, którzy mają dziesiątkę dzieci i dwadzieścia żon. Mają pół godziny dziennie na granie, a nie dla ciebie, który grasz w grę osiem godzin dziennie. Spokojnie. <laughs> Jest tutaj, no trochę szkoda. Miejmy nadzieję, że Mephisto w dodatku będzie fajnym wyzwaniem, bo zrobienie go na hardkorze pierwszy raz powinno być ciekawe. Dalsza sprawa, duże nerfy Holy Bolt Elixira. Już on się nie skaluje tak bardzo w kosmos i nie skaluje się już z procentem zdrowia, tylko skaluje się z procentem obrażeń naszej broni. Więc to był główny problem, dla którego Holy Bolty były tak mocne, ponieważ po prostu idąc na wyższy poziom, one zadawały więcej obrażeń. I jeśli walczyliśmy z wrogami level dwieście, to one zadawały im bardzo dużo obrażeń, przez co nawet jeśli nasza postać nie była na to przygotowana, no to i tak robiliśmy im chore obrażenia. I im wyższy był level wroga, tym wyższe obrażenia zadawaliśmy. A teraz nie, teraz Holy Bolt zadaje obrażenia zależne od naszej broni i naszych obrażeń, więc już nie będzie takim koniecznym wyborem w każdej sytuacji. Dalsza sprawa, o, to odnośnie tego głazu na druidzie, co, co mówiłem. Teraz akurat głazy mają limit do dziesięciu wystrzelonych głazów i zadają więcej obrażeń za każdy głaz wystrzelony. Tylko wciąż jest bug, że jeśli mamy to, że wystrzeliwujemy dwa głazy naraz przy pomocy temperowania, to ten drugi głaz, który stworzymy, on nie zadaje obrażeń. Więc ten build wciąż jest zepsuty i wciąż muszą go naprawić. Naprawiałem już go drugi patch z rzędu i wciąż jest zepsuty, więc tutaj no... Blizzard, hej, dajcie nam w końcu zagrać tym buildem. No i też naprawiono szybki ostrzał, który nie pozwalał nam trafiać wrogów, którzy byli zbyt blisko nas. Każdy z was, kto sobie grał łotrem pod szybki ostrzał z tym nowym pierścionkiem, powinien sobie sprawdzić po aktualizacji, jak będzie wyglądać. No i też śmieszna zmiana, gdy pety wyszły do Diablo cztery, to były liczone jako miniony, skalowały nasze obrażenia, kiedy mieliśmy na przykład na druidzie to, że im więcej mamy minionów, tym więcej obrażeń. No już teraz tego nie ma, już to naprawili. <laughs> Takie, taki śmieszny bug na chwilę. No i tutaj kończą się nasze patchnoty. Tutaj widzę, że trochę zbyt długo to przegadałem, więc <laughs> wybaczcie, miało być szybciej. Jeśli chodzi o tier listy z Maxrolla, które gadaliśmy, tutaj na szybko, jeśli chodzi o barbarzyńcę, to dodałem naszego Flay Barba. Jest on bardzo, bardzo mocny, bardzo go polecam. Whirlwind Twister to jest też build, nad którym obecnie pracuję. Tutaj niekoniecznie sugerujcie się tą wersją Snaila. Ja wam wrzucę na YouTubie może w najbliższych dniach ten build, jak się uda. No tutaj oczywiście jestem zawalony robotą strasznie z tym wszystkim.
Twisting Blades są lepsze, Pulverize jest lepszy, no i też ważna sprawa, że Penetrating Shot Rogal trochę wraca, więc sobie też polecam wam ten build zobaczyć. No i Firebolt Sorka, tutaj jeśli ktoś marudził, że nie ma mocnej Sorki w tym sezonie, to chyba tego buildu nie znał, to też go mocno polecam. Jeśli chodzi o buildy na Speed Farmę, no to oczywiście Flame Barb, Twisting Blades wracają, Heartseeker, Andariel tutaj na Puncturze. Mamy bardzo dużo fajnych buildów na speedy, więc też jeśli lubicie sobie tutaj speed farmić, no to ten patch jest dla was. Ja wam bardzo polecam mojego Flame Barba, do którego poradnik już będę robić wkrótce. No i też tutaj siedzę nad tym Whirlwind Barbem, którego dzisiaj będę mocniej testować i też w najbliższym czasie będę go starać się na YouTube'a wrzucić. Więc nad tym pracuję teraz. Dziękuję bardzo za oglądanie. No i widzimy się w kolejnym filmie. Hejo, bye, papa, dbajcie o siebie. Cześć!